Był taki moment, kiedy na przykład mi pewne rzeczy przyszły, że, że jakby, no nie wiem, no po prostu moja na przykład pierwsza fanaberia, no to kupiłem sobie jakieś sportowe auto, tak? I po prostu jakby de facto kupiłem po to, bo i kumple mieli, tak?
Mhm.
No i super, tak dzisiaj z perspektywy, jak to myślę, tak sobie myślę, nie no, po prostu mega strategiczna <laughs> decyzja. eee, więc myślę też, że dzisiaj na przykład jak podchodzę do wielu rzeczy, to to już tak się tym nie pompuję, tak? Kiedyś to było trochę tak, że jakieś tam miało tam znaczenie.
Mhm.
Dzisiaj to większego znaczenia dla mnie nie ma, nie wiem, mam służbową, służbową Skodę, prywatnie no mam trochę tam lepsze auto, ale to też nie ma jakby dla większego dla mnie znaczenia, tak? Ale no potrzebowałem to, potrzebowałem to przegadać, tak?
Mhm. No to też jak powiedziałeś, że jak zapytałem w tych krótkich pytaniach, ile pieniędzy potrzebujesz do szczęśliwego życia, powiedziałeś, że zero.
No właśnie, a kiedyś było tak, że chyba trochę miało to dla mnie znaczenie, ile mam tam na koncie, tak? No dzisiaj, nie no, wi- wiadomo, że trzeba zarabiać, tak? Ale jakby, no wiadomo, że na przykład ja mam poczucie, że zarabiam, a raz mam więcej, raz mam mniej. I w sumie nawet dzisiaj nie wiem, ile mam pieniędzy na którym koncie firmowym.
Mhm.
Też od jakiegoś czasu po prostu musiałem <coughs> dobrać mamę. <coughs> Mama robi większość przelewów w firmie. Bo ja po prostu już na pewnym momencie nie wiedziałem komu, komu gdzie co, tak?